Siemaneczko, z tej strony Śmiechol, lecimy z drugą częścią, e, tym razem pod lupę Equalizer, trzydziestosiedmiostrzałowa kostka od Triplexa, już dosyć legendarna, kilka lat na rynku. E, ja osobiście postaram się dla Was ją przetestować. Jest tylko lądzik podstawowy w tej kosteczce, co jest oczywiście lekkim, lekkim minusikiem. E, parametry także jeden dwa cala, e, około czterdziestu siedmiu sekund strzelania, dolot trzydzieści metrów w górę i czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek pięć grama neku, czyli praktycznie max pod kategorię F dwa. E, kod produktu T X B zero osiem cztery. E, tutaj infografika cała, e, z, z efektami, jak to wygląda, możecie sobie zerknąć, e, sprawdzić, już nie będę tego czytał. Nie będę też przedłużał. Partia, e, oczywiście świeża z dwa tysiące dwudziestego czwartego, przełomu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc to, co było, było na rynku dostępne. E, Equalizer dla Was, e, dla mnie także. Mm, sprawdźcie, dajcie znać w komentarzu, co myślicie o tej kostce. Like, subik oczywiście mile widziany. Zapraszam Was na zakupy do Odpalaj. To by było na tyle. Nie przedłużam i palimy to. Zobaczymy, jak ona strzela. Equalizer Triplex.